Marek Michalak. Opowieści o tym, jak naprawiać świat. Pamięci Janusza Korczaka, pierwszego nieformalnego rzecznika praw dziecka, którego mądrość, serce i odwaga na zawsze pozostaną inspiracją dla tych, którzy walczą o godność, prawa i dobro dzieci. Rozdział Okulary mocy. Miłosz i Julka uwielbiają okulary. Mają w domu niesamowitą kolekcję, którą zapoczątkował tata. A wszystko zaczęło się od okularów Janusza Korczaka. Tacie pozwolono kiedyś spojrzeć na świat przez tę jedyną pamiątkę po starym doktorze, niezwykłym człowieku, lekarzu, pisarzu, pedagogu i przyjacielu dzieci w jednej osobie. Było to w, w Korczakianum, gdzie przechowywany jest ten skarb. W warszawskim muzeum, które gromadzi, bada i udostępnia wszystkie materiały dotyczące życia i działalności Janusza Korczaka. Muzeum znajduje się w budynku dawnego domu sierot, którym sto lat temu ten niezwykły człowiek kierował. Od tamtej pory zacząłem ze szczególną uwagą przyglądać się okularom, które nosiły lub noszą wyjątkowe osoby, tłumaczył dzieciom tata. I tak z czasem w domowej kolekcji znalazły się okulary kilku wspaniałych osób, między innymi Ireny Sendlerowej, które kojarzą się z odwagą jej właścicielki, odwagą niesienia pomocy innym, Wandy Chotomskiej, które pozwalają spojrzeć na świat w poetycki, delikatny sposób. Są też okulary babci, dziadka i cioci Heni, wiecznej optymistki i legendy Solidarności. Julka często przyglądała się uważnie rodzinnej kolekcji. Ostrożnie brała do ręki poszczególne okulary i zakładała je na nos z nadzieją, że choć przez chwilę spojrzy na świat jak ich pierwsi właściciele. Co widzisz? Zapytał Miłosz, kiedy któregoś dnia przyłapał siostrę na przymierzaniu okularów cioci Heni. Trudno powiedzieć, nic konkretnego. Ale chociaż na różowo? Nie, kolory się nie zmieniły. No to się okulary popsuły. Miłosz był pewien, że przekonanie, iż ciocia Henia patrzy na świat przez różowe okulary, oznacza dosłownie różowy kolor szkieł. Mm, raczej są w porządku, tylko do mnie nie pasują. Korygują wadę wzroku, jakiej nie mam, dlatego obraz się rozmazuje. No to jasne, chodziło mi bardziej o to, że przestały być różowe, wyjaśnił Miłosz. No przecież nigdy nie były. Jak to?
No tak się po prostu mówi, że ktoś patrzy na świat przez różowe okulary. To określenie osoby, optymistki, takiej jak ciocia Henia, która wierzy, że wszystko będzie dobrze, nawet jeśli są jakieś problemy. To znaczy, że patrzenie przez różowe okulary to nie kwestia szkieł, tylko nastawienia? Miłosz dokonał kolejnego odkrycia tego dnia. Kolejnego, bo pierwsze było takie, że w lodówce nie ma mleka, które było mu pilnie potrzebne do zrobienia śniadania. Płatki bez mleka nie były potrawą, o której marzył. Pójdziesz po mleko? Spojrzał w oczy siostrze, która przymierzała kolejne okulary. Nic tak nie przekonuje jak proszący wzrok młodszego brata. Wzrok, który teraz wydał się Julce zza szkieł okularów przerażający. Rany, nie strasz mnie! Szybko odłożyła okulary do szuflady. <laughs> Nie miałem takiego zamiaru. Wyszło niechcący. <laughs> Miłosza rozbawiła ta sytuacja. No to pójdziesz do sklepu, proszę. No pójdę, pójdę. I tak miałam to zrobić, bo od tych przymiarek rozbolała mnie głowa. Teraz Miłosz usiadł przed szufladą z kolekcją okularów. Chciał czymś zapełnić czas oczekiwania na powrót siostry. Uważnie przenosił spojrzenie z jednych okularów na drugie, przypominając sobie, do kogo należały. Nagle zatrzymał wzrok na tych z zieloną oprawką. Przywołał w pamięci okulary Karola i pierwszy drużynowy wyścig rowerowy po lesie, w jakim brał udział. Liczyły się trzy najlepsze wyniki członków drużyny. Najlepiej i najszybciej z ich ekipy jeździł po lesie Karol. Ty to się chyba urodziłeś w lesie i to od razu z rowerem. Jedziesz, jakbyś się unosił nad ziemią, jakbyś latał, żartowali z nieukrywanym podziwem inni członkowie drużyny. Karol tylko się uśmiechał, zadowolony z uznania kolegów i z tego, że nikt mu wreszcie nie wypomina matematyki, z którą nie mógł sobie poradzić. W zawodach drużyna musiała pokonać pięć okrążeń pełnych przeszkód, wzniesień i dołków, przejechać jak najszybciej wyznaczoną trasę. Do trzeciego okrążenia wszystko układało się dobrze. Wszyscy członkowie drużyny Miłosza i Karola trzymali się razem. Emocje były ogromne, ponieważ cały czas prowadzili. Skrzydeł dodawał im doping koleżanek i kolegów z klasy, rodzeństwa, dziadków i rodziców. Kiedy rozpędzona grupa przejeżdżała po raz czwarty koło kibiców, jadący na jej czele Karol chciał pomachać dziadkowi i jego rower na chwilę odkleił się od podłoża, stracił przyczepność na błotnistej powierzchni i zatańczył, zrzucając Karola na pobliskie krzaki.
Nic ci nie jest? Miłosz natychmiast zatrzymał się obok kolegi. Odsunął rowery na trawnik, by nie przeszkadzały jadącym za nim chłopakom z drużyny. Nie spodziewał się, że oni także zeskoczą ze swoich pojazdów. Wszystko w porządku? Dopytywali. Nie jestem pewien. Karol z trudem wygramolił się z krzaków. Raczej niczego sobie nie złamałem, ale e, zgubiłem okulary. Poszukam ich, a, a wyjedźcie. Wyswobodził się z krzaków, ale w tej samej chwili, kiedy chciał stanąć na płaskiej zielonej powierzchni, wpakował się prosto w pokrzywy. Ała! Co jest? Coś mnie ugryzło! Zaczął panikować. Nigdzie nie jedziemy bez ciebie, zadecydował Miłosz. A reszta drużyny go poparła. No, tylko wtedy nie wygramy, zmartwił się Karol. Ale to, że koledzy nie zostawili go samego, było jak miła niespodzianka, jak nowe skiny w ulubionej grze. No to nie wygramy, trudno, ale przejedziemy trasę razem. Zwyciężymy kiedy indziej, stwierdził Miłosz i zabrał się za wyciąganie kolegi z parzącej łąki. Daj rękę, tu nie ma pokrzyw. W tym czasie Błażej, Kosma i Maciek zajęli się poszukiwaniem okularów. Nie było to łatwe, ponieważ krzaki, w których się ukryły, były wyjątkowo gęste i kolczaste. Ekipę Miłosza mijali kolejni rowerzyści, ale żaden z nich nie zatrzymał się, by zapytać, co się stało i czy może w czymś pomóc. Mam! Są! Krzyknął nagle Kosma i podał okulary, które znalazł w krzakach ich właścicielowi. Ale numer, zaśmiał się Karol. Owszem, to są okulary, tylko nie moje. Moje były zielone. Straciły kolor w tych krzakach? Zdziwił się Błażej. A raczej nie. Hm. Możecie jeszcze poszukać? Zdaje się, że oprócz mnie ktoś jeszcze wylądował w tych krzakach i zgubił okulary. Drużyna Miłosza ponownie przystąpiła do okularowych poszukiwań. Tym razem Kosmie udało się znaleźć zielone okulary. Wolał jednak nie ogłaszać zwycięstwa. Nie wiadomo, ile par okularów pożarła ta krzaczasta bestia. A te to twoje? Zapytał niepewnie. <laughs> Tak, dzięki. Jedźmy dalej, jedźmy dalej. Jeszcze jedno okrążenie. Ponaglał zadowolony z odzyskania okularów Karol. Ostatecznie drużyna Miłosza była na mecie ostatnia. Nikt jednak się tym nie przejmował. Pomoc koledze przyniosła większą satysfakcję niż medal w zawodach.
Janusz Korczak tak napisał w Prawidłach życia. Każdy człowiek ma zalety i wady. Każdy inne. Jeden ma więcej zalet, drugi więcej wad. Są wady więcej i mniej dokuczliwe, jawne lub ukryte. Czasem wada jest bardzo przykra dla otoczenia, czasem dla tego, kto ją ma. Z jednymi wadami łatwo sobie poradzić, z innymi trudno. <laughs> Czasem nie wiadomo nawet, czy coś jest wadą, czy zaletą człowieka. Każdy musi wierzyć, że może się poprawić, że ma nie tylko wady, ale i zalety.